Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj łapy, kaptury, bareczki. Zaczynamy.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiment.
Treningu czas ogłosić mały konkursik do wygrania neopreny Power System, guma do wyciskania Power System, czyli dwa miejsca konkursowe. Wystarczy zrobić zakupy na e, stronie podanej niżej, wpisać w komentarzu kwotę, jaką się wydało i, że tak powiem, najwyższa kwota, ale pamiętajcie o tym, żeby Wam się to opłacało, wygrywa. Także nie wydajcie więcej niż e, wartość gumy czy też neoprenów, tak abyście mogli wygrać. Ja się z Wami żegnam. E, dzisiaj szybki trening, troszeczkę na worku. Zaznaczę Wam, bo oczywiście pojawią się też osoby, które zaczną mnie cisnąć. Kontuzja dalej jest, B P C biorę i tak się powoli gdzieś tam kuruję. Trenować muszę, bo po prostu lubię i chcę.
Także taka mała, fajna odskocznia, że mamy tą siłkę. Ktoś ostatnio pytał o ten wynalazek, to jest mój wynalazek zrobiony samemu, nic tutaj nie jest e, specjalnie modzone, proste do ściany, żeby gdzieś tam nóżki, łydki przytyrać i chyba jest to wystarczające. Koniec gadania, ja się z wami żegnam, pozdrowionka, KrzychuTrenuje, hej!